I tutaj znowu hops i jest. Rój. Mam rója i co to? Wow! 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 Co to? To? Strzał, a to? Takie uderzenie, a to? O, hurra! Hip, hip, hurra! I jak to leci i wysoko skacze. No fajnie, fajne. A. Długi czas. A to nie wiem, co to jest. Dobra. Nie, nie wiem, co to jest, ale idę. Yy, gdzie jest jakiś zombiak? Teraz to jest pytanie. Gdzie jest jakiś zombiak? Ten. Yy, a to w ogóle ma sto życia, ja zawsze się zastanawiałem. Ciekawe, ile ma ten zombiak, bo to jest skin zombiaków do kupienia. Yy, bez czapki, ale mnie interesuje, co robi to, co... E, e, fa fajnie to użyłem. Fajnie. O, yy, a masz. Umieraj, umieraj. Idę na Yetiego. Fajnie mi się tym gra. Okej, okej. Tutaj jesteś? Nie, nie, nie uciekniesz. Haha, gonię cię. Bum! Co się stało? Ja go walnąłem? Dobra. Strzelam! Strzelam! Teraz to. Aha, on to przeskoczył. Jezu, to jest ciężkie. To jest ciężkie trafienie go tym. O nie. A, pomocy, pomocy. Dobra, idę na dół za nim. Dobra, masz, a masz, typie. To chyba jest odrodzenie. Nie, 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 nie. Dobra, biegnę już za tobą. Biegnę. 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 Chodź. Hop! Uciekł. Uciekł. No nie no, uciekł. Trochę nie ma sensu, ale fajna jest ta postać. Fajna. I teraz chyba wrócimy do Neighborville, naszego normalnego. Bo to, to mi przypomina Neighborville z tamtej części, ale nie do końca. A Neighborville to jest miasto normalne w Plantsach dwójce.
Będę to nazywać Wesołe Miasteczko po prostu, bo dziwnie to brzmi. Może być niezrozumiałe, ale okej. Dobra. Szybciej, szybciej. Jesteśmy. Yy, mam niewidzialną postać. Fajnie. Niewidzialna postać rządzi. A co to jest? Tego tu nie było. Dobra, nieważne, ale jest Halloween. Tutaj. Już. Dobra, teraz to. O nie, zombiak. Zombiak! Zombiak, jak to sobie z nim poradzi? O ja! O ja cię! Ale to kozackie, tylko milion zombiaków. No nie. Szybciej! Dobra, jest. I teraz hops, tu, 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 tu. Nie no. O, jest. Jest. Mam to dobrze wyrządzony dom. Mam tutaj domek. Jedną roślinkę, nie wiem do czego. I jeden yy, dmuchaniec, czy jak to tam. Uuu, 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 uuu. Stówka. No nie no, gościu, serio? Znowu? Znowu? Yy, wow. Eee, co? Dobra. Idę tutaj sobie. Idę tu. I tutaj jest takie tajemne przejście. Raz tu byłem i tam jest kod do wpisania, ale nigdy tego kodu nie znałem. I te kulki, yy, pokażę wam zaraz jedną kulkę. Yy, te kulki mam coś narysowane, na przykład yy, nie wiem co to, ale to jest część kodu. Yy, no to, halo, o. Moja skrzynka, złodziej! Złodziej skrzynek! Złodziej! Pum! Jaka pogoda tam u pana w kosmosie. Bo u mnie zimno. Na Halloween. Dobra, skacz. Co ty tu robisz? Co on robi? Nienormalny zombiak. O Jezu. Znowu ty? Znowu ty? E, moim zdaniem ta roślina jest fajna. Ba- warto na nią... Nie no, warto na nią poświęcić tyle czasu, żeby ją wbić, bo to kosztuje pięćset tysięcy kasy, a magii kosztuje trzysta. To jest... No da się to wbić, tylko że zazdroszczę gościom, którzy już mają zombiaka, bo, bo ja jestem biedny i na mnie go nie stać.
Jestem biedakiem. Bez kasy. O nie, znowu ten typek. Czy to jest, czy to jest roślina? Nie, to jest gracz. To jest gracz chyba. Dobra, lecę. O nie. <laughs> Nie spodziewałeś się tego. O Jezu. Miał jedno życie, mój gość. Ominąłem się z zombiakiem. Co to dzisiaj jest za... O, co to jest? Co to jest za jakiś cel? Gościa trzeba zabić, czy, czy co? O, gościu wam uciekł, haha. Au! Nie, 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 nie. Proszę, dajcie mi go uleczyć. Proszę, proszę, proszę. Nie, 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 hehe. Nie udało się. A czy serio będę mieć leczenie tam, gdzie jest ten, ten? Nie. Co to jest? Jakiś... Czy to jest? Co to? Mogę przez to przechodzić. Ale co to, to nie wiem. Dobra. To jest dziwne. To jest mega dziwne. W bazie jeszcze coś sobie postawiłem. Okej. Okay. Y, y, za, zabiję gościa. Nie, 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 wcale, wcale go, wcale go nie, nie ominęło to. Dobra, ominęło go. Lecę na górę. Hops, hops. Jezu, ten znaczek mi, znaczek jest głupi. Mango tu. Lecę! Hops. I czy tutaj będzie jakiś pan, którego, który chce y, dostać smak śmierci? Halo? O, kolejny pan. Eee, e, Max. Co? Dobra, umierasz. Jakiś typie, który ma... Który... Co to jest za ski? Co to jest? Dobra, tutaj nie da się niczego robić. Baza, halo, halo, policja. Eee... Wow! O nie, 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 proszę nie. Ła! Nie, serio to była jednorazówka. Ja chcę drugi raz. Ja chcę drugi raz. Nie no, to jest złe, to jest złe. To jest złe jednorazówka. No tyle kasy. Tyle kasy zmarnowane na razówkę. Bo chyba tracę kasę. Dobra, dobra i... Nie! Nie uciekniesz. Hops. Jest.
A, a, za dużo ich! Ty, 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 ty. Nie, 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 nie. Strzelaj. Dobra. Nie będę przechodzić na stronę zombie. Idę do bazy. Albo na to jednorazówka mi nie zadziałała. Aha, fajnie. Idę do Ruxa, bo tam też można kupić tą postać. Nawet wam pokażę zombiaka, że, że was nie oszukałem. Dobra. Tutaj macie sklep u Ruxa i na drugim macie zombiaka za tysiąc kolorowych gwiazdek i zombiaka za pięćset kasy. I tutaj wzmocnienia jakieś, tutaj płatne rzeczy. I tutaj coś sobie kupisz. I ja... Dobra. O, to jest fajne. To też. Za niedługo Halloween, więc potrzebuję mieć takie już rzeczy na Halloween. Dobra, co kolejne? Yy, tutaj nic. O, tutaj, tutaj jest takie halloweenowe ten za nie wiem który poziom, ale chyba za daleki. Czy mam kluczyk? Czy ja mam kluczyk? Nie mam. Dobra. Ziemia. Nie, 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 nie chcę tu niczego. Dobra, idę na moje halloweenowe miasto roślin. Bo głównie to miasto roślin. Dobra. Czy ktoś tu jest? Halo, halo. Czy ktoś tu jest? Dobra, jest, jest. O, magik w ciele y, jakiegoś typka. No, no i y, jaki gościu, nie bot. I tu też jaki gościu, nie bot. Nie, to były boty. Dobra, uciekaj. Zrób tak. Nie! Skąd? Skąd? Ja zza pleców, za pleców. No nie no. Mówi się trudno, jak umieram. A za drugim razem mówi się, yy, że oni umrą. Więc chodź tu, chodź tu, ty mnie dobiłeś. Yy, chodź tu. A mm, ma. O nie no, nie. Przyszedł jego brat. Brat, brat. O nie, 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 nie. Czekaj, muszę tego dobić za to, że mnie zabił. Bum! Haha, nie spodziewałeś się. Typie tego. O, kolejna skrzynka, ale fajnie. I co to będzie? dwa tysiące kasy, no. To jest mało w porównaniu do tego, co ja zbierałem. Bot się bije z graczem. Jezu. To musi być dziwne.
<laughs> Jej. Kolejny gościu. Teraz ty. Teraz ty i ty. Nie no. Dobra. Idę do jakiegoś naszego, naszej bazy. E, mogłem użyć jednorazówki, ale to już y, też jest dziwne. Okej. Co to jest napis? Y, zawsze on tu był. Myślałem, że jej się zmienił. Ale okej, czy mam piętnaście tysięcy kasy? Mam siedem, ale ciekawe, czy to mi wystarczy na to. Chyba za ile jest to? piętnaście tysięcy X P. Dobra, poćwiczę sobie. Dobra, dobra. Te kukły są niezniszczalne. Moim zdaniem. No, ta są niezniszczalne. Teraz tym. trzydzieści pięć. To daję... Co ty, gościu? Co ty go... Jaki ha- Dobra. Idę od niego. W ogóle... O nie, o nie, kruk. Hop. Ho. Co to jest? A, drzwi. Ho, ho, ho. Co to jest? Yy, nie chcę tego kupić, bo nawet mnie nie stać. Yy, idę do Serowej Góry. To nie moje, to nie moje, halo. Halo, halo. Jak ktoś lu-, lu-, lubi się odradzać przy rzeczach, to e, o, o, robię jedną misję i to chyba będzie koniec. Będzie koniec. I jestem raczej. No, szybciej. Szybciej. O, jest. Jest. Mm. Musimy iść do tamtego groszka. To, na, to mnie tu wysia-, wys-, wysiada. I czy mnie przejedzie? A nie przejechał mi. Dobra. Robię zadanie. To zadanie jest fajne. Tak. To zadanie akurat jest długie, więc trochę czasu zostało.
Dobra, nawet już to robiłem. Mam, mam pokonaną już serową górę. To akurat tam w tej rurze jest gorący ser, który mi zadaje życie. Okej. Jestem przy imprezie roślin. I ostatnim razem jak tu grałem, wziąłem tego typka. Tego typka. Chwastka. I to jego robota z budowaniem tego. Co? Co ty? Dobra. To. Dobra, to będzie długo trwało. To. Jeju, to jest jedno serio? Przecież mam dobrą roślinę. To, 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 to. No nie. Dobra, jeszcze jedno. Nie. Mam dwadzieścia osiem, a trzeba mieć pięćdziesiąt. Mam siedemdziesiąt, mam trzydzieści siedem. Hurra. Nie. O, o dwa mam więcej. Hurra. Ciu, ciu. Jadę. Jadę pociągiem. Uuu, uuu, fajna moja emotka. Hej. Cześć. Dzień dobry, witaj. A teraz z tobą walczę. Teraz będzie dużo klikania. Wystarczy zjeść tylko jedno ciasto, ale ja wolę zjeść więcej. Dobra. Chyba to mi dobrze pójdzie. Dobra. Zawsze mi to szło lepiej, ale okej. Mówi się trudno. Nie wybieram was chwastki. Ciebie, ciebie. Ja w, ja w tobie jestem, gościu. O, chodź, chodź. Fajny festiwal, oni tylko chodzą. Co ten gościu? Jezu, co to jest? To, to tańczysz? Dobra. Chodźcie wszyscy. To jest moja ekipa. On, on, ona. Dobra. Jest, je, jest jedna roślina y, normalna, taki bocik. Bocik wybrał drużynę. Bot. Jak to brzmi?
Bum! Ale to poleciało wszystko. Kosmos fajny. Hops. Dobrze wam idzie. Nie, niedobrze. Jestem botem. Botem. No nie no. Do, zia, ziarno dąbu. Nie wiem, jak się tam nazywa. Szyszka dąbu. E, musimy przeżyć. Idziemy. E, jest, policja idzie. Szybciej. Policja. Co to jest? Co to jest? To idzie się tam. Jakoś w ścianę. Dobra. Biegnę. Czy oni też biegną? Oni nie umią biec. Jezu. To na nich trzy godziny będę czekał. No, teraz będzie fajna historyjka. Go zanosi teraz. I te zombiaki zrobiły to właśnie. To jest dobre. Oni tam sobie gadają, a to go zabiera. <laughs> Szacunek dla pana, y, dla pana Kwiatka. Czyli, czyli dla mnie. Jestem panem Kwiatkiem. Czy to nie widać? Jestem panem słodziutkim kwiatkiem. Y, szacunek dla mnie. Jestem kwiatkiem. Tutaj prąd. I tutaj będzie groszek. Normalny. U. Hej, hej. I teraz historyjka długa. A ja idę na górę. Dobra. Hops. O nie, jedna historia się zacięła. Zombie widzą bota. Bot się z nimi nawala. Bum. A macie, a masz. Ty masz. A, on, on już zginął. No pomóż mi, prądzie. Groszek tu jest? Co groszek tam nie pomoże? Nie no, był tu duży. Zostałeś sam. Mały. Ja się tego boję. Dobra, nie, nie widziałem, z której szczerze to idzie. Z tamtej. Okej. I tego nie rozwalicie, bo to jest moje jedyne jedzenie. Roślina je roślina.
Dobra. Nie wiem, co to jest, ale chyba orzech. No, umieraj. Ej, ten go... O, kiedy ty strzelasz podwójnie? O Jezu. O nie, ma posmarowany, ma posmarowane błotem. A tam jest owca, którą, po, którą już zdobyłem, ale no, nie zapisałem. I mi się zgubiło. A to jest ten boss, ten gościu, który z nami będzie walczył. Jak widać, jest niemądry, ale jest mocny. I bum, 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 bum. A nie mogę jeszcze... No, złaście! Halo. Dąb już... Z... Co on robi? On, on chodził tak. O nie, o nie. Ci są najgorsi. Ale bum! Jeju, co za nub. Nubek. Bum. Na bossa, na bossa trzeba. Gościu, co ty robisz? Bo twój boss nie ma z nami szans. Bo on, bo ta roślina jest dobra, ta dużo zadaje, ale no, ma za mało życia. Moim zdaniem mogłaby mieć sto dwadzieścia, sto dziesięć, coś tak. Bo sto to trochę mało, moim zdaniem. Moim zdaniem. Ciekawe, czy tu... A, nie trafiłem, super, świetnie. To, na... to mi nic nie zrobiło, tylko... Co on robi? A, ja! Zrobił mi pułapkę. Co? No nie. A ta bomba... Psiu. Zniknęła. Aha. O, w nogi im będę strzelał. W nogi. Co, ma piętnaście życia? Serio ma piętnaście życia? <laughs> Co gość robił? Gość się odbił. Jaki... I co to było? No nie no, ile oni mi już życia zadali, bramy. Dobra, szybciej to rozwalam, to skończy się szybciej misja, ale ja chcę, żeby trwało jak najwięcej. Dla was. O jest. Ja. Mój, mój kwiatek już zginął. O ja. Nie widzę, gdzie strzelam, a mu strzelam prosto w oczy. Haha. Już. A teraz tego. To nie... O, już zaczyna. Nie. Nie zadziałało, ale okej.
I kolejna fala. Halo. Halo. O, jesteś. Co ty robisz? Co ty, gościu, robisz? Co ty, gościu, robisz? Hop. Hop. Y, y. Dobra, wiem, że on jest takim mini-bossem, ale że on ma aż tyle życia? To ja nie wiedziałem. Nie no, serowy, serowy dronik. Idź, idź. <laughs> Jaki parkour. Zabijaj. Nie, za, nie zabijaj go. Ja chcę przy... Ja... E, a, miałem to przejść. Mm, mm, mm. Pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. A. Serio oni nie lecą? Nie lecą, to za gość. Jeszcze małe minionki. Dlaczego ty zasnąłeś? What? Nigdy nie widziałem, żeby rośliny spała. Haha. To ma jedno życie, a jeszcze... Nie! Nie! I ti, ti, tun, tin, tin. Z nimi będziemy walczyć. Przez czas. Pokażę wam, jak mój bohater wygląda. Według tego. No, miało to moim zdaniem wyjść jak najbardziej tego, ale nie ma stroju, no. Dobra. Czy da się ich zabić to tym czymś? Da się. Da się, da się zabić. O, to dalej ich strzela. Ale fajnie. A, a bohatera nie mam zabić, tak? Nie no, bohater tylko się na mnie rzuca. Co za, bo, co za y, bohater? Bohater, co ty masz za, za to bohatera? Który pewnie, y, którego pewnie już zabiłem. O Jezus. Na, nalo, o nie, on zrobił na nas nalot. Nie mogę zginąć. Bug zginie, to będzie niefajnie. Prąd, dawaj. Chociaż ten... No nie no, drugi. Ja, ja, no, ja... Dobra, dawać w żołnierza. W bandytę żołnierza.
Nalot. Bium. Teraz ciebie. Bum. Bum, bum, bum. A masz w głowę. Za trzynaście. No nie no. A ten gościu. Co ty, gościu, robisz? Ty się nie ruszasz. Co ty robisz? Hops, hops. No, hops, hops. Ojeju. Co to za boss? Ej, a... Jezu, tylko ten żyje. I nic mu nie robi. Ile ta walka będzie trwała? Jeden versus tyle. Przez jeden versus jeden. Dobra, to koniec będzie. Tylko skoczę na tą bramę i to będzie koniec. Jestem! Nasze drzewo uratowane. Piąty level. To by było tyle. Papa ludziska.